Yo, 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 moje kochane ziomeczki, z tej strony LevyGamesLive, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Battlefield Play for Free. Um, no to zaczynamy, nie? Dobra, wchodzimy do pojazdu. Idziemy przejmować C. Runda niedawno się zaczęła, ja dołączyłem. Na razie przegrywamy. Słabo. Dobra. Snajperem trzeba niestety kampić, bo tak to się nic nie zrobi. S W D jest fajne, bo no coś nie chce trafić. Ajajaj. Może dlatego, że dopiero niedawno wstałem i dopiero zaczynam grę. O, zabicie wroga, zabicie z dystansu, fajnie, dzięki. Tu kolejny będzie. Rzucimy czujnik ruchu. On jest po to, żeby wskazać wrogów tutaj na mapce, yy, na tej mapce w lewym dolnym rogu pokazuje się takie yy, pomarańczowe kropki, jak, jeśli są wrogowie. Jeśli nie ma, to po prostu nic się nie pokazuje. Yy, niedawno wstałem i... Aj, zabił mnie Hagl, stopień dwudziesty trzeci, zabił mnie z M dziewięć, coś mu tam zdrowia zabrałem. No, stopień dwudziesty trzeci, ja mam dopiero piąty, fajnie. Fajna zabawa, naprawdę. Nie ma co. Podjedziemy. Dobra, jedziemy. Jedziemy. Zdążymy, okej. Aj, myślałem, że... Nie, zabili nas z wozu. Szasza osiemset dwadzieścia osiem sto pięćdziesiąt. Zabił nas gaz z jakiegoś gaza, nie, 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 nie dokończyłem nazwy. Głos mi trochę harczy, ale to tylko dlatego, że y, gardło mam chore i to wszystko, nie? Nie, to tutaj był ten, co mnie zabił, ale już go nie ma. Nie, tam jest, tam jest, tam jest. Zabijemy go czy nie? Asysta przy krytycznym zabiciu, okej, też może być. Jakie staty dwa na dwa, sześćset czternaście punktów, no nie jest tak źle jak na razie. Ale się tam tłoczą.
To są nasi czy nie nasi? Nie, chyba nie nasi. Ale lagi na tym serwerze są. Niestety. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Nagrywam pierwszy raz teraz ten odcinek. Po poprzednich odcinkach mam już jednego suba. Dziękuję bardzo yy, pierwszemu widzowi. To mnie zmotywowało do nagrywania kolejnych. Wow, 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 wow. O, dzięki. Ktoś go zabił. Rzucimy... Aj, ze Skara mnie zabił. Stopień szósty. Szturmowiec J dwadzieścia trzy G H J. Pozdrawiamy serdecznie. Wow, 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 tutaj coś się dzieje. Tutaj był. Nie widzę go. Dobra, trudno. O, P K M, medyk. W następnym odcinku zagramy także medykiem. A potem w następnym zagramy y, mechanikiem, bo teraz zmienili nazwę. Niestety. Zwykle się mówiło inżynier. O, coś tutaj jest. Nie, trzeba podejść bliżej. Na bieg zawsze się bierze pistolet, bo się szybciej wtedy biegnie. No, kurde, co jest? Lagi. Lagi wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? O, nie, nie, nie. Nie. Szybko, szybko, okej. Życzy mi czujnik. Tam u góry jest. O, snajper tam jest, to nie, to się nie wychylam. Chyba że... Wróg przejął kontrolę nad D. Gdzie jest D? Aha, dobra. A, M, włączamy mapkę sobie na większy obraz. Jeśli nie widzimy dokładnie. A, S, Sniper, drugi stopień, S V dziewięćdziesiąt osiem, wygrał pewnie The Daily Draft. Tak jak ja dzisiaj wygrałem na medyku sto bandaży polowych. No ale bandaże nie są tak pomocne jak broń. Okej, powinniśmy dostać asystę przy zabiciu, ale tam zabiciu. No pomogliśmy przynajmniej komuś zdobyć killa. Dobra, rodzimy się na lotniskowcu, a teraz gram w U S A. No to nie jest do-, to nie jest źle.
E, o, helikopter. Pokażę wam helikopter. To jest chyba Mil dwadzieścia dziewięć, o ile się nie mylę. Odrzutowcem nie umiem latać. Naprawdę trudno odrzutowcem jest sterować. Jeżeli ktoś ogarnie lotniskowiec, to naprawdę będzie kłopot. To znaczy nie lotniskowiec, tylko odrzutowiec. To wtedy jest kłopot wielki naprawdę. Ja teraz w tym Mil dwadzieścia dziewięć mam rakiety do wyboru. Eee, one są naprawdę dobre, jest kilkanaście rakiet, piętnaście jest po prawej stronie napisane. Okej. O, i zabicie wroga od razu. Fajnie. Zawracamy. Może teraz będziemy cały czas latać. Fajnie by było. Dobra. I zawracamy. Widzicie ten wskaźnik tam, gdzie pisze sto procent, to steruje się myszką y, przechylenie pojazdu. S, zwalniamy. Ło, coś nas namierza. Zawsze nam wyskakuje, gdy ktoś nas namiesza, wyskakuje nam, że ktoś chce do nas strzelać. O, uciekać. Trzeba uciekać, no naprawdę. Bo będzie ciężko. Dobra, już przestali. Zaraz zrobimy kolejną rundkę. I okej, no i lecimy. Nic nie trafiliśmy, trudno. Sześć rakiet jeszcze mam. O, namierzają nas. Niedobrze, nie lubię tego dźwięku, jak ktoś nas namierza. Gram w słuchawkach z mikrofonem i mam na fulla te słuchawki. A, i jeszcze, je-, jeżeli wiecie, jak ustawić w regionie, żeby nagrywało dźwięk z gry też, to byłbym bardzo wdzięczny. Okej, zwycięstwo, runda. E, ja dziękuję bardzo za obejrzenie odcinka. To na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam, LevyGamesLive. Oczywiście zapraszam do komentowania, subskrybowania, oceniania. Cześć.